Gromadząc się w godzinie miłosierdzia w kaplicy Sanktuarium Świętego Maksymiliana, za wstawiennictwem świętego Maksymiliana i siostry Faustyny, Nieskończonemu miłosierdziu Bożemu polecamy dusze zmarłych oraz prośby, intencje wszystkich tu obecnych, a także te zanoszone przez widzów telewizji Niepokalanów, nadesłane przez czytelników Rycerza Niepokalanej oraz przekazane przez wszystkich proszących nas o modlitwę. Módlmy się także o pokój na świecie, zwłaszcza na Ukrainie, o pokój w naszych rodzinach, w naszych sercach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczył pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego,
Stamtąd przyjdzie
sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Panie, za grzechy nasze,
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Błaganie za grzechy nasze całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Panie, za grzechy nasze całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Dla nas całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Błaganie za grzechy nasze i świata,
Dla Jego bolesnej męki,
całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
I całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Dla nas całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam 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 Tobie.
Matko Miłosierdzia, Święty Józefie, Święty Ojcze Maksymilianie, Święta Siostro Faustyno, Święty Janie Pawle II, błogosławiony Michale Sopoćko, pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Akt zawierzenia świata Bożemu Miłosierdziu. Boże Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia.
aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Święty Michale Archaniele, nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Bóg nad swym ludem zmiłował się i Zbawiciela nam zesłał. Miłość nam daje, usuwa grzech, prowadzi w bramy królestwa. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas. Miłość Chrystusa przemienia świat, wyznacza szlaki wciąż nowe, kruszy nienawiść, wprowadza ład, jednoczy z ludźmi i z Bogiem. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas. W miłości swojej zachowaj nas, Chryste zwycięzco i Panie. Niech upragniony nadejdzie czas odnowy i pojednania.
Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, swoją miłość odnów w nas. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę.
Bóg zapłać.